No witam wszystkich bardzo serdecznie, dzień dobry, szczęść Boże, niech będzie pochwalona przenajświętsza żółta mordeczka naszego papieża Polaka szkalowanego w internecie. Jak widzicie, mój telefon i jego aparat są bardzo zmienne. Gdy tylko słyszą papież Polak, zmienia się lekko nastawienie światła i się gubi. O, jak teraz na przykład. A jak teraz? Teraz? Albo i nie teraz. Widać? Nie widać? Wow. Ale dobrze, moje drogie dzieciaczki, bo takie rzeczy to tam... To nie o to tu chodzi. Ja mam do was bardzo wielkie pytanie. Ważne pytanie. Discord. Mówi to państwu coś? No ja wiem, na tym kanale bardzo niewiele, wręcz praktycznie nic. Ale od dzisiaj, Anno Domini 2021, 9 lipca, zapamiętać tą datę, stworzyłem eksperymentalną wersję naszego kanału, naszego serwera na Discordzie, gdzie to można wysyłać sobie fajne memeszki z papieżem, można wysyłać swoje mocki, można ogólnie pisać. Ja muszę to poznać. A po roku studiów ledwo co Teamsa ogarniam. On i tak się aktualizuje co chwila, więc są koszmary studentów Teams. Gdy się zaktualizuje, nagle prezentujesz prezentację, która powinna być cała na całą przestrzeń, a jest jakąś 1/4. Ludzie widzą całość, ale ty nie jesteś w stanie odczytać, co napisałeś na slajdzie. Uwielbiam. Dlatego Discord to jest bardzo bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ się w niego nie bawiłem do tej pory, a myślę, że dużo osób na wieść, że powstaje, w sumie już powstał, będzie bardzo zachwycona i będą się pojawiać od razu pytania. No jak się to nazywa? Jak się może nazywać kanał, serwer na Discordzie u Szczupaka? Klockowe świry. Kto by się spodziewał? Ale wiecie, żeby być taki sneaky peeky super 300 tysięcy IQ man, to zamiast E jest 3, czyli jest Klockow 3 świry.
Świry razem. Może źle akcentuję ten wyraz. W każdym razie klockowe świry. Oczywiście link dla Was znajdzie się w opisie. Postaram się wszystko dopiąć. Oczywiście jakby nie będzie przez tydzień, więc nawet nie będę mieć dostępu do laptopa. Ale jak wrócę, to może pierwsze banicje polecą. W każdym razie dzisiaj można szybko wchodzić, wbijać. A jeżeli chodzi o tego Batmana, dlaczego ten Batman? Co on tu robi? Dlaczego on psuje nam jakość odbioru? Raz jest ciemniejszy, raz jaśniejszy. Otóż uznałem, że trzeba piękną mordeczką jakoś zareklamować. Więc nie ma piękniejszej mordeczki niż Batman w stroju, garniturze z całusami. To jest szczyt piękności. To dlatego, jeżeli będziecie mieli problem ze znalezieniem, to jego mordeczka powinna wam posłużyć jako kompas. A ci, co wyjdą z linku, to wow, proszę, dzień dobry, witam wszystkich. Tak, myślę, że dzisiaj piątek, to jakoś się to rozwinie, dlatego ważne, sprawdźcie link. Ja wiem, że tam gówno jest zazwyczaj, a czasem nic, więc, czyli gówno, ale tym razem będzie link, więc warto wejść i się przywitać jakimś memikiem. Także to by było na tyle. Taki eksperyment na wakacje wprowadzam. Zobaczymy, jak to będzie działać. Może coś więcej z tego się da wyciągnąć, jakoś wydoić tą krowę. I tak. Dlatego żegnam się z wami. Widzimy się na miejscu. Buziaczki.